Zobaczmy, z czym te GT się je. Zawsze bardzo chciałem przetestować GT. Bardzo zwrotny. Od pierwszego momentu to już odczuwam od razu na rowerze. Wagi mocno nie czuję, a waga wcale nie jest najmniejsza. Dużą zaletą jest to, że na nim dam radę podjechać. Przynajmniej trochę. Wadą jest pracujący high pivot, który działa jak napinacz i te kółeczko wymusza przy maksymalnym wysięgu łańcucha wymusza hałas na łańcuchu. Wymusza mocne wygięcie łańcucha. To jest chyba naprawdę pierwszy taki rower, na którym dam radę podjechać. Bez silnika.
Felcik, ale żeby była jasność. Musimy być razem w tym. I ja powiem, że nie wiem, kto zjadł kanapkę jego. Musimy wziąć to na klatę. Powiemy, że może drzwi były otwarte i jakiś ktoś głodny przyszedł i zabrał. Ja się nie przyznam.
Panie! Górki to tam! Jak się jedzie? Nie możesz powiedzieć.
Dobrze się jedzie, naprawdę. Bardzo fajnie. Mógłbym jeździć takim.
Zobaczmy, jak na kamieniach się sprawdzi ten rower. Czy high pivot będzie odczuwalny? Odbije mnie. Odbije pedały. Hop. Hop, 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 hop.
Very nice, sir.
Jak to on zaczyna?
Nie wiem, z tej strony felczyki i nie felczyk.
Z tej strony nie, że jest chwilę, podoba się dla mnie.
Studio ekologiczne.
No jakoś tak się ma.
Jakoś tak, studio ekologiczne z tej strony felcik i nie felcik.
O, dzisiaj tak, Felcik nie Felcik.
A, widzisz.
Dobre, dobre, dobre. Podoba się dla mnie.
<laughs> Co ty tu przy targach, co za gruz?
Dzisiaj GT Force karbonowy. Chociaż jak na carbon to mam wrażenie, że trochę ciężkawy.
Łomowaty taki, nie?
Tak przynajmniej odczucia przy jego podnoszeniu, ładowaniu na samochód i wstępnej jazdy.
A ja, to jest enduro, to trail, co to w ogóle jest za zwierz? Ty mi powiedz.
GT go klasyfikuje jako all mountain, czyli takie lekkie enduro czy ciężkie XC. Co to jest all mountain, co? <laughs> Kategorii miliony.
Al, mountain to góry, tak? A al wszystkie, czyli na wszystkie góry, tak?
O, a all wszystkie. Tak. No, teoretycznie tak.
Mamy myka, no wszystkie mają myk myka teraz, ale
Myk, myk ma. To już standard, tak. Powiem Ci tak, że zaskoczył mnie ten rower. Myślałem, że to bardziej taki enduro i to takie srogie enduro, bo 170 skoku z przodu, 160 skoku z tyłu to już...
to dużo 170.
Tak, to już takie prawilne enduro. Zaskoczył mnie, jak on fajnie podjeżdżał. Udało mi się na nim podjechać i górki, na których na co dzień nie podjeżdżam i których nawet nie próbuję, bo na rowerach enduro czy jeszcze cięższych do DH nie próbuję nawet, a na tym rowerze bez problemu mi się udało podjechać.
No ja po płaskim nawet jechałem i nie bujał wczoraj.
No właśnie, i po asfalcie, i po szutrze.
Ale i po asfalcie, ale to co ci mówiłem wczoraj, że tu za dużo się robi już tych all mountain, enduro, co tam jeszcze mamy?
Każdemu coś dobrego się znajdzie, tak?
Szlakowiec, tak, trailowiec, to jest down country, to jest inne country, kinder country,
Właśnie jeszcze dam tak. Kinder Country.
Kinder Country.
to chyba teraz okaże się zaraz, że trzeba jeden rower, każdy rower do czegoś mieć.
Tak, tak. I rzeczywiście mieć kilka rowerów w garażu, w piwnicy. Tylko jak to ukryć przed żoną? No to przecież wspólna decyzja, tak?
Albo żonę ukryć przed rowerami.
<laughs> Albo żonę przed rowerami. No to ciekawe, ciekawe połączenie.
No.
Śmieszy mnie w tym rowerze połączenie tu prowadzenie linek z tyłu. Nie wiem, czy widziałeś. No zajrzyj od góry. A? Widzisz?
Tutaj taki X.
Takie na X.
Może to z archiwum X jest.
Ale pochowane są linki przynajmniej. To tak prawilnie, że
Ja nawet ceny nie pamiętam tego roweru, powiem ci szczerze się przyznam.
23 tysiące z kawałeczkiem.
No to pewnie 23 500, jak znam życie. I co myślisz, że tutaj co mamy? Korbę mamy Traviani, Traviatini, Truviativ.
Truvativa. Treviani, tak. Napęd sramowski GX
Ale to jest biedacki orzeł, bo to jest w rozpiętości 11,50, manetkę SNX-a, kasetę, przerzutka jest GX-a, tak?
i kaseta, tak jest. Tak jest.
Zatrzymajki to są kody, 4 pistony.
Które mnie zdziwiły, bo tak, a nie byłem pozytywnie nastawiony, bo jak jeździłem na jakichś sramowskich, to różnie to działało, a tutaj bez najmniejszego problemu to działało.
Co, dobrze działały? Bo ty na levelach może jeździłeś.
Też, ale nie, no na różnych jeździłem, ale naprawdę dały radę, nie zawiodły mnie. Może to nie jest super moc, może to nie jest super siła, ale wystarczająca taka, przynajmniej pod moją filigranę mocą.
A tarcze co? 200, 200, co?
To już standardowo, to już tutaj, tak, 220 już wstawiają na przodzie, ale nie, tutaj dwusetki takiej standard, stary standard można powiedzieć, czy standardowy standard.
Nie no, 200 teraz jeszcze większy rower. No.
Do samej ramy mamy tutaj high pivot, czyli tutaj kółeczko wyżej podpięte jeszcze jedno.
To się teraz nazywa high pivot, tak?
Tak, a to jak kiedyś to się nazywało?
A kiedyś, nie wiem, kółeczko.
Bo to już kiedyś było, to już było?
To było, bo ja mówię, ja pamiętam jeszcze, jak Missy Josh jeździła, ona miała takiego Cannondale'a z takimi kółkami, tak oszły te łańcuchy.
No.
I co to niby ma dać tobie?
Te kółko daje to, że przy uderzeniu W najechaniu na kamienie ci nie odbija pedałów. I się zastanawiałem, dobra, gadanie marketingowe, bo powiem Ci szczerze, nie jeździłem na high pivocie, przynajmniej w terenie, nie w ciężkim terenie. I mnie bardzo zaskoczyło, bo miałem odczucie, jakbym płynął, a wjeżdżałem w takie nie najmniejsze przeszkody, a naprawdę miałem wrażenie, że on płynie, nie czułem tego kopnięcia i jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Nie wybijało mnie z rytmu, a to nie jest wcale najwyższy, najlepszy RockShox.
No podejrzewam, że nie. No a wcześniej, a jak jeździłeś bez high pivotu, bez kółeczka, to co?
Tak samo z przodu. No właśnie, jeździłem teraz ostatnio nawet na tym Giancie za 60 tysięcy.
No.
To jest taki topowy Giant.
I tam nie ma high pivotu?
Nie ma, a i czułem tam gorzej niż na tym.
Ale widzę, ma armora.
Tak, ma guard, tutaj jeden.
Ma osłonę, guarda, ma trytytku przyczepiony prawilnie.
Tu bardzo ładnie też naklejony. Też trzeba dopowiedzieć, to jest rower testowy, on już trochę jest
Wciry dostał tak naprawdę, ten rower jest troszkę taki, no zużyty, żeby nie brzydko powiedzieć.
zużyty.
A powiedz o opony jak?
Bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, ja w szoku byłem.
Ale są miękkie?
Tak, to jest miękka mieszanka, bo to Wild Enduro, tak? To nie byle jakie zastosowanie. Byłem przygotowany, że to będzie taki plastik kartofel, ale naprawdę nie złapałem na nim uślizgu, a jeździłem i po śliskich listkach, i po śliskim terenie.
Czy przyznam Ci się, nie ogarniam tych rowerów i ja nigdy nie będę ich ogarniał.
Ale masz, patrz, mocowanie na bidon. Możesz jechać, możesz jechać.
No to jest plus, no. Jest plus, ale czy... No nie, no nie będę się wypowiadał na temat tego roweru, bo ja mówię, no.
A przyjechałeś się na nim przecież.
No ale to ja po płaskim się przejechałem, no.
No tak, no to też prawda.
To wiesz, to żadna jazda, nie jesteśmy w stanie przetestować każdego roweru, bo nam nikt nie daje tych rowerów tak naprawdę. O to przysłał pan GT, tak?
I go przetestowałem.
Ale to ty go przetestowałeś, bo to ty się bawisz w takie rzeczy.
Zgadza się. I co do zabawy, jak wspominałem, rower to jest dedykowany do All Mountain. Pojeździłem nim po traskach takich trochę wymagających i miałem wrażenie, że jest przód krótki. Sama długość roweru nie jest mała.
Baza kół jest długa, tak?
Tak, 29 na 29 jest już powiedzmy standardem, ale miałem naprawdę wrażenie, że ta kierownica jest blisko mnie i że jest dosyć stromy. I miałem moment, kiedy prawie przeleciałem przez kierownicę, że zdziobowało mnie.
No i dlatego ja nie jeżdżę, tak. No dobra, a... Bo miałeś tego Polygona w tym bike parku, tak?
Tak, też.
I to jest podobny rower? Tamten ma podobny skok.
Właśnie o to chodzi, że to powinny być bliźniacze rowery, bo tamten do enduro, ten ma podobny, jak mówisz, skok, a tymczasem mam wrażenie, że ten jest bardziej do jazdy. Tamten do zjazdu, nie ma co ukrywać.
Czyli tam tym by gorzej się zjeżdżało niż tamtym.
Tak, ale tamtym bym nie podjechał, to nie podjechałem, bo próbowałem. To samo, co na tym bez problemu podjechałem. Więc pomimo dużego skoku, co daje bezpieczeństwo na zjazdach i pewność, można na nim dalej podjechać.
To dziwne. No tak.
Więc to jest może naprawdę prawdziwy all mountain, że dasz radę i z góry zjechać, i pod górę.
No bo na tym to miało polegać, all mountain, szlakowiec, tak?
No i chyba tak. No.
Że i pod górkę, i z górki plecak bierzesz i I dymasz w góry. No tu co, no tu...
Nie wiem, czy widziałeś kierownicę z jakim wzniosem.
Ta kierownica to mi się kojarzy takie lata 90.
Tak.
i ten znaczek tu na froncie GT takie.
No, GT, tak.
Gary Turner.
Główka bardzo masywna. Z góry wygląda naprawdę, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, jak na nim jechałeś. Wygląda jak elektryk, szerokość tej ramy. No ale mam nadzieję, że to jest mocne dzięki temu. Gwarancja dożywotnia.
Ale tylko na główny trójkąt.
To już wszystkie, nie?
Nie, tylko Trek daje przód i tył.
A jedna firma daje przód i tył. O nie, większość firm daje tylko na przedni trójkąt dożywotnią gwarancję, to też prawda.
Jedna firma daje przód, tył. Na główny trójkąt. No bo on ma trzy trójkąty, tak?
Tak, bo to jest GT, tak?
Tak, bo to GT.
1, 2, trzeci.
No i tu trzy, tak, bo to trzy trójkąty.
Linki też nie jakoś skomplikowane, że nie masz do wymiany miliona łożysk, jak przy niektórych konstrukcjach. W niedawnym Polygonie wspominanym, tamtych łożysk tyle jest do wymiany, że to głowa mała.
Masakra, nie?
No, łożyska też kosztują, dobre.
Ale tutaj, to tu tak naprawdę Ameryki nie odkryli z tym high pivotem, tak?
No nie, to jest powrót do...
Wrócili.
Kiedyś jeszcze były hamulce z pałąkiem takim dodatkowym, taką rurką.
Hamulce?
Tak, pływający zacisk hamulca był.
No to ja nie kojarzę.
I się zastanawiam, kiedy to wróci, bo to też że nie zatrzymuje ci, nie upośledza ci pracy amortyzatora przy hamowaniu. No ale to... No na razie wrócili do high pivota. Mam nadzieję, że jeszcze pojeżdżę na rowerach z high pivotem.
To taki napinacz, co prawie?
Właśnie tak. A, miałem o tym powiedzieć. To pracuje jak napinacz, w sensie pod względem głośności. Jak jechałem na średnich przerzutkach, to nie słyszałem tego, ale wrzucałem na coraz wyższe czy coraz niższe, to już klatka pracowała i to działało tak jak napinacz kiedyś w zjazdowych rowerach.
No. To już...
Teraz nawet zjazdowych napinacze mają inne formy, no, czy nawet też high pivot, jak w Treku high pivot jest przecież zjazdowy.
Nie no, high pivot, bo to ładnie nazwać high pivot.
High pivot, no tak.
Czyli...
Myk, myk standard, jak mówiłeś, i myk, myk jest naprawdę przydatny, bo te podjazdy, zjazdy, tak, to bez tego teraz sobie nie wyobrażam roweru enduro.
No dla was tak.
Do zjazdu, gdzie tylko na wyciąg ok, ale do roweru, który ma podjechać, zjechać, to jest naprawdę must have.
Czyli mówisz to w góry taki i na zjechanie, i na podjechanie, tak?
Tak. I to jest naprawdę rower do, jak według mnie, to jest naprawdę rower do zabawy i agresywnej.
Fajnie, żeby tu jeszcze blokada amortyzatorów była.
A masz.
Ale tu nie masz.
No dobrze, z tyłu, z przodu nie ma. <laughs>
Ale na jednej tej, żeby wiesz, blokować dwa amory, wtedy fajnie i podjeżdża i zjeżdża, tak? To był już w ogóle taki kompletny.
A RockShox ma blokadę dwóch amortyzatorów naraz?
No właśnie, nie, chyba ma.
Chyba Fox, tak?
Fox to ma manetkę i myk-myka i dwa te blokuje.
Tak, zgadza się. Tak, że z jednej manetki.
Nie, ma RockShox, bo ja tam Super Caliber ma, na jednej manetce blokujesz dwa amory.
RockShox ma to... Nie byłem pewien, nie pamiętam tego, ale to bardziej, wiesz, w rowerach XC czy no, z mniejszym skokiem.
No.
Tutaj przodu się...
Ja tylko czekam, kiedy rowery XC będą miały tyle skoku.
I się zastanawiam tutaj jeszcze, czy rowery ze 170 skoku, czy amortyzatory ze skokiem 170 mają blokadę? Są takie modele? Bo ja nie kojarzę żadnego.
No właśnie, no.
No właśnie, bo nie używa się tutaj już blokady przy takim skoku. Mówisz XC kiedy będzie miało tyle skoku?
No tak, bo już skoro mają wszystkie po 120 tak naprawdę, bo trasy tak wymagają, No to
Ale patrz, że jeszcze nie wszystkie w Pucharze Świata XC, jeszcze nie wszystkie rowery są amortyzowane.
wszystkie. Wszystkie.
Tył przód, że nie są fullami.
O patrz, jacyś fani Scorpions, to się nagrywa.
<laughs>
Wszystkie są tam na sztywniakach już nikt nie ten.
Nikt w tył nie ma sztywniaków?
Gdzie jak tam głazy jak telewizory.
Dobra. No.
Tam kobiety jeszcze chyba parę na sztywniakach gania, ale ostatnio chyba coś było.
Wadą ramy jest tutaj zbiorniczek na błotko. Pod amortyzatorem jest o, półka błotna, tak, tak.
Kiedyś w treku miałem, to się nazywało z tyłu półka błotna, to nazwałem. Tam jak błoto wlatywało, one stało cały dzień.
Ale to jest jeszcze małe. To tutaj to tylko taki no, wymysł malutki. A w niektórych ramach nowych to potrafi być naprawdę dużo kołyska, gdzie ten błoto, woda się zbiera. Bardzo jestem ciekawy, jak to przy dłuższym eksploatowaniu. A, właśnie, jeszcze koła. Koła WTB, czyli nie jest to byle co. No, WTB nie jest marką złą, powiedzmy sobie szczerze.
Ale to są piasty, obręcz tylko WTB.
Przepraszam, obręcze WTB, tak, masz rację.
No właśnie.
I myślę, że one mogą dać radę, tak, że to nie jest.
Bo piasty to nie wiem, co to jest, powiem ci.
To chyba no name pod GT.
No name, podejrzewam, że to pewnie jakaś formula albo coś.
Formula też tak myślę.
Tak naprawdę.
Nie pracuje to jakoś kosmicznie.
Ale to jest rower do tyrania, a nie do pracowania.
No właśnie. Wygląd no, jest dosyć specyficzny.
Ale jak to GT, zawsze były dziwne te rowery.
Tak.
Troszkę inne od wszystkich, no tym się charakteryzowały one.
Fajnie poprowadzone te przewody. Po prostu naprawdę głęboko schowane. Mało miejsc, gdzie wystaje.
O!
W niektórych rowerach, nawet tych topowych, te przewody tutaj, szczególnie przy korbie, przy tylnym zawieszeniu.
A coś tykają przewody, jak się jeździ, walą w ramię, czy nie?
Nie.
Czy są w otulinie?
Albo są w otulinie, albo są tak poprowadzone, że nie słyszałem,
Ale tu ktoś dobrze pomyślał, bo normalnie to by zrobili tu. Jak skręcałbyś, to już by tu zahaczał, a tu jest jednak we froncie główki praktycznie.
że tutaj by zrobili, tak?
Tak.
Bo ty pokazujesz z tamtej strony, widzowie nie widzą, że tutaj by zrobili, a jest tutaj.
A, no to, a, no. A tu zrobili bardziej do przodu i może ten.
Tak, wcześniej. Tutaj trzeba trochę inaczej zamocować ten przewód, ale rower testowy, tak jest.
No ale to nie jest nasz rower, nie będziemy gmyrać, bo powiedzą, że coś zepsuliśmy jak zawsze.
To jest już kosmetyka, powiedzmy sobie szczerze. Gripy bez szału. Nie powiem, żeby były jakieś super niesamowite, ale nie miałem tego, żeby mi ręka się ślizgała.
To gripy fabryka i siodło fabryka, tak?
Tak jest. Nie miałem problemu.
Nie, ja to nie lubię tych przykręconych gripów.
A jak siodło, jak się przejechałeś?
Ty, całkiem wygodne to siodło.
Ja też właśnie nie odczułem dyskomfortu. Może nie wiem jak na dłuższe trasy.
Nie, całkiem, całkiem. Ja bez wkładki jechałem generalnie, wy to bez wkładek jeździcie.
No gdzie? Ja w Pampersie.
A, okej, no dobra.
Enduro w Pampersie, gdzie?
Ja bez wkładki jechałem, więc nie było dyskomfortu.
No nie.
Chwytów nie rozumiem przykręcanych, pewnie są zwolennicy i przeciwnicy tego.
Ja wyłącznie przykręcone, nie, nie.
Ja nie. W szosie nawet nie ma jak.
No to też prawda, ale nie.
A w góralu nie, tylko silikony.
Nie, nie, ja tylko przykręcane to ma się trzymać stabilnie, nie może mi się nic uślizgnąć, żadne błotko ani woda.
No i co tu więcej? Tu więcej nie ma co mówić o nim, no. No on ma wszystkie standardy, które teraz są już na dzień dzisiejszy i tu nic nowego nie da się wymyślić.
Nie, no, zrobili rower na miarę współczesnych czasów. 29 koła, high pivot, karbonowy.
I co, już mulety niedobre, tak?
Mulety mają wady i zalety, no.
Ale to jest mało film robi mulety, co?
Nie, no jeszcze są, ale inaczej.
Ale wszyscy 29.
Właśnie, bo tutaj też masz możliwość zmiany geometrii, długości tylnego trójkąta.
No i możesz koło sobie włożyć mniejsze, tak?
Można sobie przesunąć. I
Znaczy wszędzie możesz mniejsze.
no, mniejsze zawsze można włożyć.
No.
Nie, chodzi o to, że bardzo dużo firm daje możliwość wyboru, tak? Czy z tyłu 27, czy 29, 27,5.
Ja bym chyba chciał dwa takie same.
Co, dętki łatwiej?
No.
A ja zakładam 29 dętki na 27,5 koło. I przynajmniej w górach, kiedy coś ten...
To wszystko da się. Można mchu też napchać w oponę.
Można. No zjeżdżałem, zdarzyło mi się, miałem kapcia.
I da się do domu dojechać. Chyba będziemy kończyć, bo a kolor taki typowo leśny.
Chyba tak. Nie, taki wojskowy. Ale nazwa Force.
Wojskowy taki na czasie.
O, jest moc.
Kolor wojskowy do lasu, chociaż teraz to by jakiś żółto.
No to masz liście żółte, czy ciemnozieleń, taka zgnita.
No w sumie, no.
No to wszystko się pasuje.
No.
No ale taki wojskowy, no taki do tłuczenia rower, tak? Który ma dużo wytrzymać. To też prawda.
Dokładnie.
Tylny trójkąt nie jest karbonowy. O tym nie wspominaliśmy, popatrz spawy.
Nie? A no, nie widzę. No.
Ale to dzięki temu no, jest wyższa masa, nie ma co ukrywać, ale jest
Na kamienie odporny, co bardziej?
bardziej odporny, zgadza się. Ma wady i zalety wszystko.
Chyba będziemy kończyć, bo tu nic więcej nie wymyślimy o tym rowerze.
Dzięki bardzo. Pamiętajcie, że rowery wysyłamy na platformach.
Dzięki. Tak?
Chyba tak, ja nie wysyłam, nie?
A, dzwonki, lajki, suby i jakaś loteria chyba, tak?
Loteria, to wizowa taka do Stanów jak była, to tutaj.
No, loteria wizowa do Stanów się odbywa. Tak, możecie coś tam wygrać sobie.
No, rower za 25 tysięcy plus 10 tysięcy gotówki.
Ja bym go sprzedał, tak jakbym wygrał ten rower za 25 tysięcy.
Wybrałbyś najpierw ten rower.
Tak, sprzedałbym go, dołożył resztę i kupił i albo do Volvo, albo dołożyłbym jeszcze 3 razy tyle i coś kupił sobie, Madonkę albo coś.
I do Volvo byś miał. Trzy razy tyle dołożył, no. <laughs>
No. <laughs> A skąd wziąłeś resztę? Dołożyłem.
No właśnie.
Coś bym zrobił. Dobra, kończymy, bo tutaj na razie, pa. Żymy.
W karbonie.
Przedziwny rower. Nie opiera się. Tak nie może wisieć.
Czekaj, też się opiera trochę, ale nie. No podnoś, podnoś. Dobra, podejście numer 3. Dawaj, wyżej, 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 no.
Waga się wyłączyła.
Dobra, to będzie podejście numer 4, czekaj. Ty, Tomek, jako były zawodowiec, kulturysta, dalej. Wyżej, wyżej, wyżej. My friend. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. More passion, more passion, more energy, more passion.
Magiczna granica 18 kg została przekroczona. 18 100.
Z ugniataczami.
Moimi, nie wysłać. <laughs> To tak. Ja ci powiem, że mi się podoba. No, szału może nie ma, to nie jest taki topowy sprzęt, na pewno nie to do grubych lotów, ale no tak podoba mi się.
No. No i gdzie go chcesz? Tu?
Tak, że sąsiad może nie ukradnie, bo taki trochę dziwny, takie trzy trójkąty te, ale trochę się podoba. Teraz ulubiona sekcja, tak zwany pump track. Ojej, jak fajnie lata. Jest naprawdę rower przygotowany na dobrą zabawę. Bardzo zwrotny, lotny.